Warsztaty folklorystyczne Lato Młodzież na tropie tradycji zostały zorganizowane w ramach projektu Bardzo Młoda Kultura ogłoszonego przez Narodowe Centrum Kultury i Podlaski Instytut Kultury w Białymstoku. Głównym celem była aktywizacja młodzieży oraz jej udział w tworzeniu i realizacji projektu, stąd też hasło tegorocznej edycji Wytwórzcie kulturę.
Znajdujemy się w Centrum Kultury Karolin, gdzie siedzibę ma Zespół Ludowy Pieśni i Tańca Mazowsze. Przyjechaliśmy z młodzieżą w wieku trzynaście dziewiętnaście lat, z którą realizujemy projekt, który nosi nazwę Młodzież na tropie tradycji folklorystyczne lato.
Podlaski Instytut Kultury wyłonił kilkanaście najlepszych projektów, wśród których znalazł się właśnie nasz. W ramach projektu zrealizowaliśmy trzydniowe warsztaty wokalne, które poprowadził nasz łapski zespół folklorystyczny Kolej na Łapianki. Warsztaty taneczne poprowadziła pani Oksana Prus, choreografka, jurorka oraz instruktor warsztatów tanecznych. Ciekawą propozycją był wyjazd do Centrum Folkloru Polskiego Karolin, gdzie siedzibę swoją ma Zespół Ludowy Pieśni i Tańca Mazowsze. Młodzież miała okazję zwiedzić muzeum oraz odbyć warsztaty taneczne z artystami Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Mazowsze. Projekt nie mógłby się odbyć bez wspaniałej młodzieży. Dziękuję bardzo za zaangażowanie i mam nadzieję, że do zobaczenia za rok.